Często mieliśmy klientów, którzy szukali platformy niezależnej od zasilania elektrycznego lub sprężonego powietrza, a która ze względu na ograniczoną przestrzeń musiała być łatwa do przestawienia. Dlatego dziś przyjrzymy się POWERLIFT czterysta pięćdziesiąt. Dzięki zintegrowanej pod stołem podnośnika ręcznej pompie nożnej, ta platforma jest całkowicie niezależna od zewnętrznych źródeł energii. Dzięki niewielkiej wadze w połączeniu z wbudowanymi kółkami, POWERLIFT czterysta pięćdziesiąt jest niezwykle mobilna i można ją łatwo przemieszczać po warsztacie, więc można jej używać praktycznie wszędzie. Niektórzy z naszych klientów zabierają ją nawet na tor wyścigowy. Nie trzeba już czołgać się po ziemi. Dzięki wysokości podnoszenia wynoszącej siedemdziesiąt centymetrów, od teraz możesz pracować wygodnie i bez obciążania pleców. Dzięki udźwigowi czterysta pięćdziesiąt kilogramów i długości platformy podnoszącej dwieście dwadzieścia centymetrów jesteś doskonale przygotowany do obsługi wszystkich najpopularniejszych motocykli. Dzięki imadle na koło możesz łatwo unieruchomić przednie koło swojego motocykla po ustawieniu go na platformie. Jednak zawsze zalecam również użycie pasa zabezpieczającego. Na platformie znajdują się oczka do tego celu, a aby umożliwić swobodną pracę przy tylnym kole, wyposażyliśmy POWERLIFT czterysta pięćdziesiąt w tę funkcję. Dodaliśmy klapę w podnośniku. Wystarczy ją podnieść i możesz od razu zaczynać. Aby zapobiec spadaniu śrubek i narzędzi ze stołu, podnieśliśmy krawędzie, dzięki czemu wszystko pozostaje na swoim miejscu. Jeśli szukasz podnośnika, który jest wyjątkowo mobilny i elastyczny, a przy tym nie obciąży zbytnio Twojego portfela, to POWERLIFT czterysta pięćdziesiąt jest właśnie dla Ciebie. Jeśli masz jeszcze jakieś pytania, po prostu do nas zadzwoń. Napisz do nas e-maila lub wiadomość na WhatsApp, albo przyjdź bezpośrednio do nas i zobacz wszystko na żywo na miejscu.